W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry, w ten niedzielny poranek. List do Efezjan, szósty rozdział, dziesiąty, jedenasty werset. Myślę, że takie bardzo znane y, słowa apostoła Pawła, które często gdzieś tam na szkółkach niedzielnych się y, używa. Używa się je też w kontekście walki duchowej, używa się w kontekście rozwoju chrześcijańskiego, dojrzałości chrześcijańskiej. Myślę, że wszyscy nieraz żeśmy słyszeli jakieś kazanie na ten temat, a może jakąś grupę żeśmy prowadzili. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na właśnie chyba takie wątki, które gdzieś w kontekście tej wojny, którą obecnie mamy za naszymi, za naszym płotem, na takie wątki, które gdzieś wydaje mi się mogą się nam gubić, albo możemy, możemy ich gdzieś po prostu nie widzieć bardzo często, dlatego że po prostu żyjemy w pokoju i w związku z tym, że żyjemy w pokoju, one gdzieś nam się po prostu wydają, no, no nie zauważamy ich, tak to jest. Jeśli nie widzimy potrzeby pewnych rzeczy, to po prostu tego nie zauważamy. A więc pierwsza rzecz, która tu się pojawia w dziesiątym wersecie, to jest potrzeba umacniania się w Panu i w Jego potężnej mocy. I to jest chyba pierwsza rzecz, którą warto zwrócić uwagę. Coś, o czym mówiłem wczoraj w kontekście psychologii pola walki, ale też coś, co wpływ ma na, na nas w Polsce, co ma wpływ na opinię publiczną na Zachodzie. Mianowicie, jeśli się boimy, jeśli tchórzymy, to tak naprawdę już przegraliśmy. To tak naprawdę już w jakimś sensie, można powiedzieć, rezygnujemy, już rejterujemy, już jesteśmy gotowi, gotowi do tego, by odpuścić. Jeśli ktoś nie jest gotów walczyć, nie jest gotów bronić tego, co dla niego ważne, co dla niego cenne, to tak naprawdę jest potencjalnym niewolnikiem, jest potencjalnym przegranym. No, no bo, no bo co? No bo to jest tylko kwestia czasu, że przyjdzie ktoś, kto po prostu ten spokój w jakiś sposób wykorzysta i kto to, to, tą niezdolność do walki, tą słabość, bo to tak trzeba nazwać, będzie w stanie wykorzystać i po prostu podać sobie taką osobę. A więc zwróćcie uwagę, że nie mamy takiego komfortu. Ja przynajmniej nie widzę w tym wersecie i nie widzę chyba w ogóle w Biblii takiego komfortu, żeby po prostu żyć spokojnie i wymagać od Boga, żeby nigdy się tak nie zdarzyło w naszym życiu, że musimy się za czymś opowiedzieć, że musimy zawalczyć o coś, co wartościowe i cenne. No właśnie nie.
Właśnie chrześcijanin, wydaje mi się, zawsze jest taką osobą, która ma właśnie wzmocniony w Panu i w Jego potężnej mocy stanąć we właściwym miejscu. Nie wstydzić się Ewangelii, opowiedzieć się po stronie prawdy, opowiedzieć się po stronie Chrystusa. I oczywiście to ma też jakieś przełożenie swoje na jego obywatelskie działania, to ma też jego, to ma też przełożenie po prostu na ducha człowieka. No, duch człowieka albo jest przestraszony, albo jest nieprzestraszony. Albo działa z lęku, albo działa z odwagi. I tyle. I my jako ludzie wierzący mamy działać właśnie w oparciu o nasze przekonanie, które mamy w Panu i nie bać się, nie bać się zaryzykować, nie bać się wkroczyć, nie bać się nazwać rzeczywistość w takim proroczym, dobrze rozumianym oczywiście obdarowaniu, że wchodzimy, nazywamy w zgodzie ze Słowem Bożym to, co się dzieje wokół nas. I jeśli tego nie mamy, jeśli taki lękliwi jesteśmy, to tak naprawdę działamy pod przekleństwem, niezależnie od naszej teologii, niezależnie od tego, jakbyśmy nie mieli dobrego zdania o sobie. A więc pierwsza rzecz, o której ten fragment mówi, mamy się umocnić w Panu i w potężnej mocy Jego. I potem druga rzecz to przywdziejcie całą zbroję Bożą. Są pewne narzędzia, które Bóg daje. Ten fragment o tym mówi. Świadomość zbawienia i tak dalej. Nie będę o tym wszystkim mówił. Świadomość walki, która jest bardzo ważna. Dwunasty werset, gdzie jest powiedziane wprost, że bój toczymy. Jeśli jesteś świadomy, że jesteś w boju, no to po prostu, to po prostu wiesz, że to nie jest wybór. To jedyne, jedyny wybór, jaki masz, to albo ktoś cię zdobędzie, albo będziesz gotowy. Myślę, że my bardzo często niestety tego sobie nie uświadamiamy. Bardzo często postrzegamy to jako taki pewien wybór, że my po prostu możemy wybrać, czy będziemy bojować, czy nie będziemy bojować. No nie. Bój, bój trwa. Walka trwa. Walka, walka duchowa o nas, walka duchowa o, o nasze kościoły, o nasze pokolenia kolejne, o nasze dzieci, o nasze społeczeństwo. To, to, to te wszystkie wymiary. Ktoś może powiedzieć, że to, to coś wkręcam sobie. No to może śpisz. No ja widzę, że widzimy. Bój, bój toczymy. Toczymy. On, on, on trwa. On trwa. Może jest niewidoczny, może jest z różną intensywnością, ale on trwa. I, i druga rzecz, czyli ten bój duchowy, który jest normalną rzeczywistością, powinien być postrzegany jako normalna rzeczywistość chrześcijanina. Natomiast to też pokazuje, myślę, że drugą rzecz, że jeśli jako społeczeństwa się rozbrajamy i tak naprawdę nie widzimy tego, że bój trwa, że te napięcia cały czas istnieją, że to nie jest tak, że mamy prawo oczekiwać tego, że po prostu nikt nas nie najedzie. No właśnie, jeśli, jeśli to widzimy, to jesteśmy gotowi do walki. A jeśli tego nie widzimy, to jesteśmy niegotowi do walki. A jeśli jesteśmy niegotowi do walki, tak to, czy tak w wymiarze duchowym, jak w wymiarze społecznym, to po prostu jesteśmy skazani na porażkę. To jesteś ty, jestem ja skazany na porażkę. I życzę nam, jako ludziom wierzącym, takiego bojowego ducha, takiej gotowości do walki, takiej świadomości, I to przy całkowitym zrozumieniu tego, że jesteśmy słabi, że, że bez Pana sobie nie poradzimy, ale jednak życzę nam takiego, takiej, tak, takiej świadomości rzeczywistości, w której żyjemy. Że ta rzeczywistość jest w Biblii opisywana jako rzeczywistość walki, a nie rzeczywistość pokoju. Rzeczywistość pokoju nadejdzie, kiedy Chrystus powróci w chwale. Na dzień dzisiejszy musimy być gotowi do walki. Życzę Tobie, żebyś tą, tej, tej gotowość, tą gotowość w sercu miał. Życzę Ci, żebyś się wzmocnił, czy wzmocniła w zborze przez śpiew, przez modlitwy, przez słowo, żebyśmy się opierali na fundamencie, na skale, który jest, którą jest nasz Pan, ale nie próbowali sobie wmówić właśnie, nie, nie próbowali przekonywać swojego własnego serca i serca innych ludzi wokół nas do tego, że po prostu będzie spokojnie, będzie dobrze, pokój i szczęśliwość. Nie. To nie jest ten świat jeszcze. To jeszcze nie jest ten świat. I życzę nam tej gotowości i tej duchowej wrażliwości, odwagi i odwagi, która wyraża się w tym, że jesteśmy gotowi na ryzyko, ryzyko walki. I, i walczmy, i bądźmy gotowi. I wzmacniajmy się w mocy Bożej. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, prowadź nas, dawaj nam waleczne serce i dawaj nam zwyciężać właśnie z tym walecznym sercem, Panie. Nie daj nam wątpić, nie daj nam się chwiać, nie daj nam uciekać, Panie, ale daj nam właśnie gotowość. Cokolwiek dla nas masz, cokolwiek przed nami jest, abyśmy, Panie, byli gotowi walczyć o to, co Tobie się podoba i co jest dla Ciebie właściwe i słuszne. Z Bogiem i do zobaczenia.